Jaka z ciebie czarodziejka z księżyca. Ave Legiony, sława i chwała, z tej strony Młoteczka, ze mną jest Asgoth, czyli mój czarny elf, który biega razem ze mną i nosi mnie na barana.
Hello? To ja.
Tak, to on. W tym odcinku idziemy odzyskać zagubioną depeszę z torby kuriera.
<laughs>
Będziemy się ugarnia- uganiać za kurierami, prawie jak w Polsce.
No, Poczta Polska nam podpadła tym razem.
Tym razem tak, podpadła Poczta Polska, zgubili przesyłkę, ewentualnie yy, ukradli ją. Oj, oj, <laughs> będzie pozew.
<laughs> Oj, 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 oj.
Oj, sto pięćdziesiąt tysięcy nie nasze.
Nah.
<laughs>
<laughs> Dobra, szukamy tego listonosza.
Dobrze, gdzie jest listonosz, co nie umie donieść paczki?
Ja tutaj już mam ścieżkę. Y, mam?
O, to ty prowadzisz, bo mi się nie włącza.
Y, a nie, nie mam, ale wiem, gdzie to jest, więc spoko.
O, widzisz, ja tu mam jeszcze jakieś, jakieś strzały zebrać, jakieś, jakieś insygnia.
A to przy okazji, to przy okazji nam, nam wpadnie.
Dobra.
Myślę, że jeszcze coś nam się uda dzisiaj ugrać. W tym momencie na pewno, na pewno najważniejsze to znaleźć listonosza.
Tak, a może P V P jeszcze zdążymy zrobić w tym odcinku? Bo już chyba możemy P V P robić, nie?
O, o, dobry pomysł. Nasze pierwsze P V P.
Tak. Ścieżka do mokrążcy. Na Pozdrawiamy tutaj tego mrocznego elfa.
<laughs> Masz... Yy, dobra.
Mhm. Mam.
Nie, nie, nie pozdrawiamy go. Ja go nie pozdrawiam. Jesteś zakałą elfiego rodu. Uciekaj stąd.
Jesteś. Weź go przegoń w imię Lot.
No, uciekł. Chyba wyczuł pismo nosem. Dobra.
Chyba tak.
O, mam tutaj znowu torbę listonosza. Torbę kuriera.
To ja już, ja już znalazłam chyba. Dostarcz zaginioną... O nie! Komitet powitalny. Ja mam nowego skilla, ja go użyję teraz.
Dajesz.
Ale go użyłam po prostu na trupach. Co ty tam psujesz?
Patrz, co się tu dzieje. Haha! Znalazłem.
Jak w Hamlecie wziąłeś czasz, czaszkę do rąk.
Tak. A to co?
O, o. Teraz użyję mojego skilla. Jeszcze nie użyję, bo mam tego, Delaja.
<laughs> O, duży, duży kolega.
Dzień dobry. A masz. Ale mi pierdzielnął.
O, pu.
Byłam uprzejma nie zdodżować. Idę mu za plecy.
<laughs>
Jeszcze mu zrobię tak. Ha, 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 ha. Jestem niewidzialna.
No. Zabójca ogrów.
Tak.
Yeah.
Ha. O, i nie zrobię sobie zdjęcia już.
Co?
Skrzynia! Daj.
A, to pierwsze.
Wygrałam. Moje. Weź wszystko, nic ci nie zostawię. Ha, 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 ha.
Eee, ona ma drugie dno. <laughs>
Oż ty. Na pewno miałeś lepszy lód niż ja. Zobaczę na nagraniu, ty kradzieju.
Eee, co? <laughs> Nic się nie, nie ukryje. Dobra, a teraz musimy wyjść. Muszę znowu tutaj chwycić za czerep. Na pod...
Powiedz być albo nie być.
Powiem na, potę... na potęgę posępnego czerepu.
A to nie jest Hamlet, wiesz o tym?
<laughs> Jak nie?
<laughs> Nie?
Ej. Ale oni normalnie, te orki to, to, to jakieś w ogóle, oni są strasznie napaleni, no.
Zaczepno-obronne są.
Czuję się jak na Nowej Hucie w Krakowie. Ach, te wspomnienia. <laughs>
Czekaj, czekaj, zaraz cię tam znajdą. Z Nowej Huty.
Ja już mnie nie znajdę, już się przeniosłem. Ha, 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 ha.
Tam powiedzą, jak śmiesz obrażać nasz Kraków.
Teraz to samo możecie. Oj, przynajmniej tam mieszkałem kupę czasu. Dobra, lecim, bo co my tutaj mamy?
A i byłeś dresem?
Nie, nie, ja to tylko takim cieniasem byłem. Chociaż wiesz co, to...
Ile razy cię skroili? <laughs> Jak wracałeś do domu?
Nie, w ogóle <laughs> mnie nie skroili. Ja akurat jak idę kap- w kapturze przez osiedle, to raczej się zastanawiam, czy swój, czy nie, bo wiesz, kawał chłopa nie bardzo, nie bardzo wiadomo, jak tu podejść.
Rozumiem.
Bo by była wtopa, jakby okazało się, że to wiesz, że to swój. Dobra, ale tu pusto.
A ty byś im jeszcze karaty zrobił albo jakiegoś Chucka Norrisa.
Skarab. <laughs> Tak, ja.
<laughs> Cicho.
Kurczę. <laughs> Wiesz, chyba kombosa po prostu.
A to nie musimy zawrócić do tego pana tam? Tylko tutaj musimy być?
Eee... Nie, tutaj, tutaj, tutaj.
Tutaj.
Tu zobacz, jakiś krasnolud i głowa Lenina z tyłu.
Lenin! To już druga gra, w której spotykam Lenina.
<laughs> No, o co chodzi? To jest zakamuflowana jakaś opcja.
Gdzieś jakiś kult taki.
Po prostu komuniści są wszędzie. I tu jeszcze jest jakiś kapita- kapitan, który czeka na naszą torbę.
<laughs> Chyba na twoją torbę.
<laughs> On mówi, dobra robota. Ta torba zawierała ważne informacje.
O, rety, nie, nie, to się nie dzieje naprawdę.
<laughs> Dobra. Tak naprawdę mówi depesza, ale torba lepiej brzmi. <laughs> Przejście przez kanały. O tak, tego właśnie nam brakowało.
Kolejne kanały.
Kanałów. Kolejne kanały.
Swoją drogą ostatnio grałam w grę od Artifex Mundi, nie wiem czy widziałeś, i tam też spotkałam Lenina.
<laughs> Tak.
Tak.
Jak wrzucę odcinek na kanał, to sobie obejrzysz.
To jest, jest spisek, spisek, jak nic.
<laughs> To jest troszkę jak z tymi, jak oni się nazywali? Illuminati, tak? Wszędzie gdzieś swoje znaki takie.
Właśnie.
No i tutaj też. Wszędzie Lenin.
No. Ludzie.
To gdzie biegniemy?
No. Hmm. Zbierz pięć na P V P, a to musielibyśmy do enklawy wrócić, bo tam nam, na, nam muszą pokazać co i jak.
To chodźmy na P V P. Chodźmy na P V P.
Jak chcesz, to możemy lecieć.
Łe. A to chodźmy na P V P, bo ja chcę P V P szybko.
Tak? Dobra.
Napaliłam się na P V P. Jeszcze konie sobie przy okazji weźmiemy.
Dobra.
O.
Nie możemy. dwudziesty level konia.
Jak dwudziesty? Ja myślałam, że dziesiąty, dwunasty max.
Nie, dwudziesty, nie ma opcji.
Łe.
Niestety.
Łe.
E, dobra, dobra, no to chodźmy na P V P, tylko ja bym proponował zrobić krótkie cięcie, żeby oszczędzić tej drogi wszystkim i wracamy przy panu, który nas przeszkoli i pokaże, jak się P V P-ować.
Dobra. Hurra! I jesteśmy. Jesteśmy tam, gdzie się będą działy P V P.
Tak, tak, on nam tu wszystko powie. Widzicie, jaki mroczny elf? Jakiś fagier.
Weteran dominacji.
Ech, ostre.
Jak to brzmi.
Adventurer looking to prove your worth.
Wiesz co, przypomina mi tego z Harry'ego Pottera, tego blondyna.
Well, being good against orcs is one thing. Good against other adventurers.
No nie? <laughs> Dobra.
Dominacja P V P. Kolejka do dominacji.
Tak jest. To coś dla nas.
Gotowe. Znowu będziemy stać w kolejce?
Ale to chwila.
No dobrze.
Mam nadzieję przynajmniej. Zobaczmy przy okazji, co się tu dzieje.
Patrz, jak się popisuje.
No, że to niby tego, cwaniak i tak dalej.
Ja też umiem. O. Pac. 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 Pac.
<laughs>
Jeszcze umiem zrobić tak. Pac. Pac.
U, ale nie.
Jakie wybuchy robi.
No, no ale to już jest taki, wiesz.
Pac. O, jest.
O!
Dołącz do drużyny. Haha. Trzymamy się razem, tak?
Tak, tak.
<laughs>
Trzymamy się razem. Ale to, że nie mam żadnej miksturki P V P, to nie szkodzi. <laughs> Nic nie rzutuje na obraz sprawy.
A co to są miksturki P V P?
No bo tutaj osobne, osobne potiony masz do takiego normalnego leczenia i osobne do P V P.
Aha, to ja też nie mam.
No to dobrze. Zresztą trudno, żebyśmy mieli.
Damy radę.
Pewnie. O, zobacz, nagle jesteś dziewiętnasty poziom.
<gasps> Jak to?
Nie wiem.
A to dziwnie się z tym czuję. Ja przecież nie umiem grać na dziewiętnastym poziomie, jeszcze się nie nauczyłam. I co teraz?
A, wiesz co jest. Dobra, lecim. Brama się otworzyła i lecimy na środkowy.
Dobra, to ja lecę za tobą. Za twoim elfim tyłkiem. Ej, czemu skaczesz? Zabijesz nas.
Nie.
Dobra, to my tam. Patrz, już się panoszą. Czekaj, chodź ich przyczaimy tutaj. A, widzisz dziadów. A, nie trafiłeś, bucu. Pa, stuna. A, dupa, nie stun.
A.
Chyba mi coś zrobili. Ja jestem zestunowana.
No. Ja też.
Cii. Ja tutaj zrobię zaraz im.
No, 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 no. God damn it.
Kurde, znowu mam stuna.
No.
Czekaj. Dodżuj! Dodżuj! Ha, zestunowałam ją.
Wołaj o pomoc.
Jak się woła pomoc?
No, shift jeden. Ale, to, y, ale jak leżysz dopiero.
A, okej.
Dobra, <laughs> ja już leżę.
<laughs>
Kurczę. Dobra, biegnę do was.
Haha, ukryłam się i uciekam, uciekam wam.
<laughs> Widzę tam z góry.
Takiego wała! Kurde, dobijają mnie. Nie mogę się leczyć, nie! Wołaj o pomoc, nie! Jak mnie dobił świnia w ogóle. Fatality mi zrobił.
<laughs> Zaraz tutaj zamieciemy pod dywan.
A tutaj nie możemy się tymi zwykłymi potionkami leczyć?
Nie.
Jaka lipa. Dobra. Plus dwadzieścia pięć asystu i wiadomo, wygrałam.
A.
Pada mi ich tam zestunować. Macie leszcze stuna. Gdzie tam nie ma takiego leczenia, healerze ty.
No.
Nie ma takiego bicia.
O kurczę.
Medic!
<laughs> Medic! Kurczę, ja myślałem, że to będzie bardziej takie ślamazarne P V P, a tutaj ostro.
Ja też tak myślałam, że wyjechali dla nas nubów, to przecież co my...
Nie?
Czemu mi zrobił taki wykrzyknik nad głową? Co to ma być? Co to za bicie w ogóle jest? Masz tutaj, nie ma leczenia. Bucu, tutaj, stuna, wszystko dostaniesz zaraz. Ja ci dam.
<laughs>
Jak mi... No, <laughs> wszystko powiedziałam. Tutaj, mało H P, umieraj. Pajacu skończony ty. O kurde, zestunowali mnie. Nie, nie, nie.
Zaraz ja im medyka tutaj trzaskam.
Nie ma medykowania. Nie na mojej zmianie.
No.
Czekaj, Pindo. Już ja ci tutaj pomedykuję, ty. Nie ma medyczenia.
No.
Tutaj jeszcze magiczne rzeczy ci...
O, dobra. Dobra, dobra, dobra.
Wszystko zrobiłam im. I uciekam.
<laughs>
<laughs> Jaki ze mnie jest troll, nie wierzę po prostu.
Ja.
Stuna jeszcze na koniec. Tutaj tabem ucieknę. O kurde, nie uciekłam. <laughs> Dobili mnie świnie.
Dobra.
Mi teraz przykro jest.
Wow.
Ale ostro się tam bronią.
Nie, naprawdę, nie dają, nie dają sobie. Kurczę, trzech na jednego, to nie, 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 nie.
Ej, powinieneś być, być przyzwyczajony, w końcu mieszkałeś na hucie. <laughs>
<laughs> No, a.
Gdzie tutaj jakiś kat ucieka? Już ja wam tu zrobię. Nie ma takiego.
Dobra.
Gdzie mi tam kata lejecie? Ja już wam stuny, wszystko po prostu. Nie ma takiego bicia.
No.
Ha, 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 ha. Uniknięto. Taba wale, nie ma. Jak mi przywalili.
No, dostajemy w ciry. Ale to jest nasze pierwsze P V P, czyli jest to tymi postaciami, więc w ogóle taka historyczna chwila.
Tak jest.
<laughs>
Ej, biją mnie, ratunku. Ej, to uciekłam im. Albo jak mnie gonią! Jaki Benny Hill w ogóle! Powaliło <laughs> ich!
No naprawdę.
Naprawdę, kurde! Noba biednego ganiać wokół schodów! Nie pojebało wam się? <gasps> Ej, to się wszystko wy- wychrumka się.
Kurczę.
Te emocje.
Aaaa.
<clears throat>
Matko, ileże, ileże.
Tak nie może być. Nie możemy się tak dać, no.
Nie, nie możemy się tak dawać.
Nie możemy się tak dawać. Przyszłam!
Przyszłam.
Przyszłam tutaj, healera zaraz wezmę i zestunuję. Buca jednego, dajesz się. Pajacu jeden. Ja ci dam, ja ci dam leczyć, ty. Tutaj jeszcze mu rzucę taki czar, wszystko mu rzucę. Stuna na koniec, milcz, bucu. <gasps> A, gdzie uciekasz? Teraz to uciekasz, masz, no, nożami cię będę teraz.
Haha.
O kurde.
No, no, no.
<laughs> Noże mi się skończyły do rzucania.
<laughs> Dobra. Przejmujemy punkt. Nie ma, nie ma lipy. O, Młocia, dobrze, widzę cię tam.
A, zabiłam kogoś!
Dobrze. Brawo.
A to F się daje, śmiertelny cios.
No. <laughs>
Czekaj, bo ja tego nie ogarnęłam i teraz wiesz.
To jest takie brutalne, nie? Tak jeszcze z buta gościa.
Tak. Tutaj proszę bardzo, śmiertelne ciosy nie ma. Ej, gdzie mi Asgotha bijecie? Nie ma takiego bicia.
Eee, stuny, stuny everywhere.
Ale im narobiłam, ale im narobiłam.
O,
Wstawaj. Wstawaj, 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 wstawaj.
wstawaj, szkoda dnia.
A!
Nie wiem, co zrobiłam, ale wygrałam. Albo i nie.
God damn it.
Ratuj mnie!
Kurczę.
<laughs> Genialna rozgrywka P V P. Uwielbiam to.
Wow.
Uwielbiam to absolutnie.
No. Intensywna.
Ostro jest. Tak, tak.
Jest ostro bardzo.
Bardzo wyrównany poziom.
Chodź tu na prawo teraz, na prawo.
Dobra, strolujemy ich.
Nie, no, no, to nasz punkt jest.
Przyczajka będzie.
No, im szybciej tutaj go przejmiemy, tym lepiej.
Jak ninja. <laughs> Ninja trolle.
Ja, pewnie, że tak. Ninja trolle. Oni tam, wiesz, ich zajmują i my tutaj, bo właśnie, to jest najlepsze, że tutaj do tego punktu, zanim dobiegną, to wiesz, to nam punktów nabije.
My już przejdziemy, tak.
No, dobra.
Ale strollowaliśmy paskudnie, muszę przyznać, zostawiliśmy ich biednych tam.
<laughs> Ale przez to możemy wygrać. Zobacz, punkt, no, mamy trochę więcej punktów niż oni.
Czemu ty szybciej ode mnie biegasz?
Trochę.
Nie da się tu koniem jeździć?
Nie da się. <laughs> Niestety.
O nie, coś nam przejęli. Tam nam przejęli. O, wybucę. Już ja wam tutaj. Ja wam tu rzucę.
Kurde, rozpierduwa. No, leżeć.
Coś narobiłam.
Leżeć, mośki.
Leżeć leszcze.
Nie wiecie, z kim zaczynacie.
Tak jest. Na YouTubie będzie wasza porażka.
<laughs> Tak, dokładnie, jak gryziecie piach.
O, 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 nie, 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 gdzie my tam? Gdzie my tam kata mi lejesz, ty bucu, ty, ja ci dam stuna.
Ja.
Kurde, zblokował. Jak on to robi, że wszystko blokuje?
Jej, ale na tych niskich levelach to jest wyżynka. Bo tu już jest po prostu tak na, na gołe klaty walka.
Popatrz, poszli nasz punkt przejmować, cośmy go wygrali.
Ej, no co oni?
Ej, co we mnie bijesz, ty? Co we mnie bijesz? Ej, ten z tarczą wszystko blokuje. Nie wiem, czy da się jakiś damage w ogóle z niego zrobić?
Coś tam się może da. Kurczę.
O nie, jak ja mam ci pomóc? Jak ja mam ci pomóc? Uratuję cię, czekaj, ha, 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 ha.
Zaraz tutaj.
Masz tam bucu, będziemy się pieścić. Jaka wyżyna, nie wierzę w to.
Aaaa!
Powiedz, że wygraliśmy. Nie wygraliśmy.
Jeszcze trochę.
Aż. Ale my nie mamy potionków, więc oni oszukują.
No właśnie. Oni pewnie mają wyższe levele.
I pomyśleli o potionkach, a nie tak jak my, że tam się
Dobra, zostajemy na punkcie. Przejmujemy.
przejmujemy. No ale ta sama kat tam pobiegnie.
Nie no, to zaraz, zaraz z drugiej strony ich do ten.
O, dobra, teraz leci.
Ej, tam musimy po lewej, popatrz, bo tam teraz nam kradną trzeci.
O kurde, lecimy tam. Dobra.
Lecimy do trzeciego. Biegniemy, biegniemy.
O,
Ja wam dam mój punkt. Sama za Asgothem przejmowałam.
dokładnie. To jest nasz punkt i tylko nasz.
Patrz, patrz, jakie świnie.
A tu jakiś leszczyk pojedynczy.
O, stary, będziesz miał słabo.
A,
Uciekł. Ale ja mam noże do rzucania.
ja mu dam.
A patrz, jak unika skubany.
<laughs>
Patrz go, cwaniaka.
Patrz, jakiś szwagier.
Patrz go, cwaniaka.
No, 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 no. No.
Macie stuna, nie ma. Nie ma to tamto. Ja w ogóle nie wiem, co ja robię, ale robię, tak?
<laughs> Dokładnie. Ach.
Rozwała wyżyna, nie ma. Stuna na koniec. On ciągle z tą tarczą chodzi, ja nie rozumiem tego kolesia.
No właśnie, nie, bo tak poli krapoli.
Wołają pomoc, nie.
Ktoś tam krzyczy, kurczę.
Kurczę mać. Cóż za emocje, cóż za rozgrywka.
I God damn it, lagi.
Ta, lagi, nie umiesz grać.
<laughs> Ja...
<laughs> O nie, przejęli nam. Przejęli nam. To co, do trzeciego biegniemy, nie?
No, tak.
Dobra, to ja biegnę do trzeciego przejąć tam. Sama. Żeby nie było przypału. Jakiś mock tutaj też jest, razem z nim. Proszę bardzo, dwa nizioły wygrają.
Ja tutaj w ogóle gdzieś, oni biegną jak powaleni.
Zero strategii w ich działaniu.
Tak.
Przejmijmy to. Szybko, szybko, szybko. Jest. Biegniemy.
No.
Zaraz tu się będą działy. Ej, bo ja w ogóle zauważyłam, że teraz mam dziewiętnasty level i nie mam drugiego skilla ustawionego. No bo jak miałam sobie ustawić drugi skill? Kiedy? Ja się nie zgadzam z taką strategią. Proszę, stuna.
Tak. Właśnie przez minutę się z dwoma tutaj użerałem, ale w końcu dwóch na jednego, no to wiadomo.
Wiadomo.
A, ale oni na trójkę teraz polecieli.
Musiałam się schować w krzaczorach.
Aj! Zyznęłam. Miałam nadzieję, że się ruszą, ale tutaj... A nie, jednak chyba stun wszedł w niego. Nie ma takiego uciekania, łap noża, bucu.
No, leżeć. I z buta go. I depczemy.
Ha! Stuna jeszcze dobijamy. Kurde, co ja kliknęłam?
No.
<laughs> Chciałam go dobić, jakieś prywatne wiadomości mi tu wyskoczyły. Gdzie tu we mnie? Gdzie tu we mnie?
Właśnie.
Cwaniaki jedne. Na biedną młoteczkę, co nie ma drugiego skilla i butelek? Tacy jesteście cwani?
No nie, zobacz, my jesteśmy przecież i tak mega słabsi od nich. Ale tutaj techniką nadrabiamy.
Wiadomo. To nic, że oni wygrywają.
<laughs> My wygrywamy. Nie, oni. Kurde.
Bo oni tam przejęli ten punkt znowu.
A.
Trzeba tam polecieć i tam zrobić rozpierduchę. Czekaj, ja tam pójdę. A nie, już tam Mock poszedł. To jak tam Mock poszedł, to ja tutaj się z nimi ponaparzam. Mock sobie to przejmie.
Ja.
Ty! Łapcie stuna, leszcze.
Jeszcze. No, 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 no. <laughs> Dobra. God damn it.
Aż zrobiłam im dużo i brzydko, ale niestety.
Ojej.
Ło, jak mnie pogonili. Wszyscy na mnie jedną, naprawdę.
Jeszcze dwa levele. No nie?
Naprawdę.
Bez honoru, bez honoru żadnego.
Popatrz, ile ich tu za mną przyleciało, w ogóle czterech. <laughs>
<laughs> Ja.
A ja tam jedną uciekam.
Ale dobra. I tak nie było obciachu.
Wiadomo.
Może i przegrana, ale...
Jak to przegrana? Wygraliśmy.
Ale to jest, to jest moralne, to jest moralne zwycięstwo.
Da się tu jakoś coś napisać? Nie da się. Chciałam tylko G G napisać, ale oczywiście już się nie da.
Nie, już nie. Czat jest za-, zamknięty. Dobra. Okej. Historyczne P V P. Młocia i Asgoth. I zobaczycie, co się będzie działo.
Wygrali bez butelek.
Ale zobaczycie, co się będzie działo na sześćdziesiątym levelu.
Tak.
<laughs> Wrócimy później, odeślemy was do tego filmu. <laughs> To będzie trening jak w Rocky, Rocky pięć.
Będziemy biegać po schodach? Tam po, do tej enklawy, tam <laughs> wiesz.
No? Tak, tak. I tam i z powrotem.
Dokładnie, ty będziesz biegł, a ja ci tum, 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 tum.
Znowu jesteśmy w kolejce? Nie, nie chcemy być w kolejce. Opuść drużynę.
Gdzie to się wybiera?
U góry na swój ten i prawym opuść drużynę, bo tam od razu chcą iść na kolejną.
Czekaj, czekaj, bo ja nie widzę. Czekanie w kolejce K. Wciśnij, żeby dowiedzieć się więcej. I co teraz? Młocia jest głupia.
Nie, na swój obrazek.
A tutaj swój obrazek.
Prawym i opuść drużynę.
Opuść drużynę, dziękuję.
No.
O, ale teraz ja ciebie nie mam w drużynie.
Już.
Porzuciłeś mnie.
Nie, nigdy.
Ale ja myślę, że to jest dobry, optymistyczny akcent na to, ażeby na dzisiaj zakończyć.
Tak. Tak, tutaj za nami się naparzają.
Tyle emocji.
Zobacz jeszcze jacy na, napaleni strasznie gracze.
No wiesz, te mumie, czy co to jest, przynajmniej nie uciekają.
Biul. <laughs> Tak, nie mogę mi poddać.
<laughs> Nie da się biec w czterech <laughs> za jedną, bo ona przynajmniej nie ucieka.
No. Nie, było dobrze, było dobrze.
Było dobrze.
Nie ma, nie ma obciachu.
Tam wiesz, wychrumkaj to, co tak brzydko mówiłam, bo mi wstyd trochę.
<laughs>
<laughs>
Dobrze, dobrze, dobrze. Oj, ale to dopiero się zaczyna, bo emocje się dopiero zaczynają.
Tak jest.
No. Okej.
To co, będziemy się żegnać. Pamiętajcie, że raz lama, zawsze lama.
Tak, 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 tak.
Ze mną był Asgoth, walczył ramię w ramię.
Pa.
I oczywiście byłam ja, Młoteczka.
Aloha.
Zrobiliśmy wszystkim rytualny. <clears throat> Trzymajcie się. Cześć!
<laughs> Pa.